Znajdujemy się na terenie pasieki pszczelarium WSG. Ten budynek to jest jeden z budynków kampusu Wyższej Szkoły Gospodarki w Bydgoszczy. Otoczenie jest niezwykłe. Otaczają nas kamienice, za mną jest wieżowiec, apartamentowiec. Obok mnie są piękne drzewa, kasztanowce czy akacje, a tutaj już niedaleko jest przepiękna bryda, z której mogą korzystać pszczoły. W naszym pszczelarium mają się świetnie. Mają dużo nektaru. Tych drzew i krzewów miododajnych wokół jest bardzo dużo, ponieważ na terenie kampusu mieści się piękny miododajny ogród.
Celem dzisiejszego przeglądu było określenie zapasów miodowych w rodzinach pszczelich. Chcieliśmy też popatrzeć, czy jest pierzga, to jest budulec dla pszczół, to jest białko, to są witaminy, to są enzymy. W tym roku matki są znakowane na kolor niebieski. Tak jest zresztą nie tylko w Polsce, ale na całym świecie. Jest to możliwość później rozpoznania, z którego roku jest dana matka. Dzisiaj w ulach mamy ciekawe zjawisko, jeśli chodzi o trutnie. Trutnie w ulach już są niepotrzebne, ponieważ matki czerwią i pszczoły już zaczynają myśleć o zimie. Okazuje się, że trutnie są już głodzone w ulu i częściowo usuwane. Pszczółki, które tu pracują na dachu uczelni, pełnią bardzo ważną rolę w ekosystemie naszego środowiska. Pełnią szczególną rolę przy zapylaniu. Gdyby nie zapylanie pszczół i innych owadów dziko żyjących, nie byłoby na drzewach, na krzewach, na roślinach nasion.
My jako uczelnia staramy się być odpowiedzialni. Odpowiedzialni za środowisko, odpowiedzialni za społeczność lokalną. Chcemy, żeby ten wpływ, który wywieramy, był świadomy, odpowiedzialny, żebyśmy robili to, co dobre i ważne dla świata, jakkolwiek górnolotnie to brzmi.